Krótki film z podróży po krainie złomu. Jakby ktoś chciał testować dach, szybę, czy jest wytrzymałe, to mogę powiedzieć, że w miarę. Aczkolwiek bez szaleństw. Auć! Na szyberdach nie stanę, bo się boję. Czy nie boję się, ale myślę, że mógłby się otworzyć. A szukamy hiszpańskiego brata. Jest tam. Trzeba tylko parę złomków przeskoczyć. Cholera jasna. Ale jak nie my, to kto, nie? Patrz. O, ktoś mu wziął ćwiartkę. Co za chamy. A, to było złe podejście. Mhm. Wiem, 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 jakby ktoś pytał, to jakoś daję radę. Ibiza, gdzie jesteś? Może się odezwie, zatrąbi czy coś. Dobra, bo teraz będzie dwa dwa dwa, bo tam też jest Seat. Może coś z niego wyczarujemy.